Rozpoznawanie.
Witajcie w tym krótkim materiale wideo, a w dzisiejszym materiale chcę Wam pokazać, jak osoby niewidome i słabowidzące mogą kopiować i wklejać tekst.
Kalendarz. Zdjęcia. Aparat. Przypom... Po. Z.
Ja sobie na przykład
Notat. T V. App Store.
skopiuję słowo App Store i żeby to skopiować, klikamy czte, trzema palcami cztery razy musimy kliknąć w ekran.
App Store skopiowano do schowka.
App Store skopiowano do schowka.
Do. Wiadomości.
Teraz ja sobie
Jed. Safari. Telefon. Do. Safari. Wiadomo. Safari. F.
przejdę do Safari.
D. S. M. Usuń. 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 O. F. E. Wielkie G.
Usunąłem sobie poprzedni tekst, który wkleiłem w przeglądarce Safari. I teraz, żeby wkleić, musimy położyć dwa palce na ekranie i je e, obrócić w prawo.
Błędnie zapisane wyrazy.
Aż usłyszymy słowo takie jak edycja.
Edycja.
I teraz musimy palcem w dół e, dojść do opcji wklej.
Cofnij. Wklej.
Klikamy dwukrotnie.
App Store. Wklej. App Store. Idź.
No i już mamy tekst wklejony.
Ekran zmiany aplikacji. Zaznaczone. Nagranie z ekranu.
Jeżeli Wam się to podobało, to zaobserwujcie mój profil po więcej i wchodźcie na kanał Marcel i jego świat na YouTubie. Do zobaczenia.